Szanowni Państwo, major Grzegorz Gdula złożył meldunek pułkownikowi Krzysztofowi Radwanowi o rozpoczęciu defilady z okazji Święta Narodowego trzeciego maja. Defiladę otwiera Orkiestra Śląskiego Garnizonu Policji pod dowództwem młodszego aspiranta Waldemara Skotarskiego. Maszerują Kompania Honorowa Wojska Polskiego, wystawiona przez trzydziesty czwarty Dywizjon Rakietowy Obrony Powietrznej z Bytomia. Dowódca kapitan Zdzisław Chrabąszcz. Kompania Honorowa Policji. Kompanię wystawił Oddział Prewencji Policji w Katowicach. Dowódca podinspektor Tomasz Sroka. Kompania Honorowa Straży Granicznej. Kompanię wystawił Śląski Oddział Straży Granicznej w Raciborzu. Dowódca major Adam Jodłowski. Przed państwem Kompania Honorowa Państwowej Straży Pożarnej. Kompanię wystawiła Komenda Wojewódzka Państwowej Straży Pożarnej w Katowicach. Dowódca starszy kapitan Jakub Korus. Drużyna sztandarowa Chorągwi Śląskiej Związku Harcerstwa Polskiego. Klasa wojskowa z czternastego Liceum Ogólnokształcącego i Liceum Profilowanego w Zespole Szkół Elektrycznych i Ogólnokształcących imienia majora Henryka Sucharskiego w Katowicach. Dowódca sierżant kadet Robert Kwaśny. Klasa wojskowa z czternastego Liceum Ogólnokształcącego i Liceum Profilowanego w Zespole Szkół Elektrycznych i Ogólnokształcących imienia majora Henryka Sucharskiego w Katowicach. Dowódca starszy kapral kadet Natalia Gajo. Klasa wojskowa z piętnastego Liceum Ogólnokształcącego imienia Rotmistrza Pileckiego w Katowicach. Klasę prowadzi Jakub Siuda i Dariusz Chyczko. Szanowni Państwo, za chwilę zostanie złożony meldunek po zakończeniu defilady.
Dziękuję serdecznie wszystkim, którzy poświęcili swój czas i spotkali się dzisiaj przed pomnikiem Korfantego. Dziękuję władzom, parlamentarzystom, wszystkim delegacjom, obywatelom naszego miasta. Dziękuję pięknie, życzę wszystkiego dobrego.
Co? Nic, nagrałem defiladę.
Kogo?
Defiladę nagrałem.